Integracja BaseLinker Connect umożliwia na komunikację między dwoma kontami BaseLinker. Możesz przekazywać produkty z jednego magazynu BaseLinkera do drugiego, zamówienia, a nawet numer utworzonej przesyłki. Integracja ta wykorzystywana jest przez hurtownie, ponieważ niektóre hurtownie mają utworzone konta w systemie BaseLinker i jedynie udostępniają Tobie połączenie właśnie za pomocą integracji BaseLinker Connect. Innym scenariuszem, w którym możemy wykorzystać tą integrację, jest sytuacja, w której Ty jako producent możesz udostępnić kod do BaseLinker Connect swoim po prostu sprzedawcom, stając się ich dostawcą hurtowym. Żeby dodać tą integrację, przejdź do zakładki Integracje, dodaj integrację. W polu wyszukaj wpisz słowo Connect. Następnie wybieramy integrację BaseLinker Connect. Możesz tutaj zrobić dwie rzeczy. Pierwsza to jest wklejenie kodu, który otrzymasz od innego użytkownika, czyli na przykład hurtowni lub producenta. Druga rzecz to jest utworzenie własnego kodu, który udostępnisz innej osobie, jeżeli jesteś na przykład producentem lub hurtownikiem. Nazwijmy to połączenie Akademia. Następnie decydujemy, czy my chcemy otrzymywać zamówienia, które tamten użytkownik będzie generował. Wybierzmy tak. Do jakiego statusu mają trafić te zamówienia? Wybierzmy na przykład spakowane. Czy chcemy kopiować status płatności? Wybierzmy, że chcemy kopiować tylko kompletne wpłaty. Następnie decydujemy, czy chcemy przekazywać numer przesyłki oraz czy chcemy odbierać numer przesyłki utworzonej w drugim koncie, któremu udostępniamy dane. Co ważne, przekazywana jest również etykieta. Jest to dwukierunkowe przekazanie informacji. Następnie, czy koszty dostawy mają być kopiowane z zamówienia, czy na automatycznie ustawione jako 0. Możemy nadpisywać dane produktów, ale tylko tych, które są dopasowane do katalogu, który udostępniliśmy klientowi. Jeżeli one będą dopasowane po numerze SKU, to możemy wtedy nadpisać informację taką jak nazwa, cena, stawka podatku, SKU albo waga. Następnie wybieramy nasz magazyn źródłowy. Jeżeli mamy kilka, możemy wybrać jeden z wybranych magazynów, grupę cenową, walutę, czy ma to być waluta zgodna z grupą cenową. No i co mamy robić z niedopasowanymi produktami? Pomijać czy nie? Jeżeli będziemy je pomijać, to niedopasowane produkty nie zostaną przekazane w zamówieniu. Dalej możemy dodać informacje dodatkowe, które mają być przyjmowane.
Oraz jedno z ważniejszych ustawień, czy chcemy udostępniać produkty. Klikamy tak i w tym momencie chcemy, żeby to drugie konto miało dostęp do naszego katalogu domyślnego, do wszystkich produktów z katalogu bądź do wybranych kategorii, do języka polskiego. Oczywiście język i te pozostałe ustawienia, one są uzależnione od ustawienia naszego samego katalogu w BaseLinkerze. Grupa cenowa, opisy, parametry oraz zdjęcia. Klikamy Zapisz. Przechodzimy z powrotem do integracji. Zwróć uwagę, że po dodaniu integracji nie można uruchomić opcji przekazywania produktów oraz zamówień. Trzeba to zrobić podczas konfiguracji konta BaseLinker Connect. Nie można tego zrobić już po dodaniu, ani nie można tego zmienić. I mamy utworzony klucz. Kopiujemy utworzony klucz i przechodzimy do drugiego konta. Na drugim koncie BaseLinker, na którym będziemy odbierali informacje, klikamy Dodaj integrację w zakładce Integracje. Wpisujemy słowo Connect, żeby odnaleźć naszą integrację i wybieramy BaseLinker Connect. Teraz, tam gdzie mamy mam kod połączenia od innego użytkownika, po prostu wklejamy klucz, który przed chwilą skopiowaliśmy. Klikamy Weryfikuj kod. Mamy połączenie. Mamy nazwę, którą ustaliliśmy w poprzednim koncie oraz kilka informacji, które musimy w tym momencie uzupełnić. Czy chcemy ukrywać ceny? Klikamy nie. Czy chcemy nadpisywać dane do faktury? Po wybraniu w tym miejscu opcji tak, możemy wprowadzić dane do faktury, które będą uzupełniane na koncie hurtowni. To znaczy hurtownia, wystawiając fakturę, nie będzie wystawiała tych danych na dane klienta, które widnieją w zamówieniu i które klient sam wprowadził w źródłowym na przykład koncie Marketplace albo sklepie, tylko te dane, które my w tym miejscu wprowadzimy. I wtedy hurtownia, wystawiając fakturę, wystawi ją na po prostu nasze dane. My oczywiście dalej możemy klientowi wystawić normalną fakturę już w naszym koncie BaseLinker na nasze dane. Nie. Czy przekazywać zamówienia? Tak, utwórz na karcie zamówienia przycisk do przekazywania zamówień. Klikamy zapisz. Zamykamy tą integrację. I teraz na przykład jak będziemy chcieli stworzyć nowe zamówienie i dodać produkt do naszego nowego zamówienia, to na liście domyślnych katalogów będzie Akademia BaseLinker, BaseLinker Connect. Czyli zobaczcie, mamy tutaj po prostu dostęp do magazynu produktów, który jest na drugim koncie. Możemy również w zakładce Produkty, Importuj, eksportuj, import produktów z magazynu zewnętrznego, wybrać również Akademię BaseLinker. Czyli możemy pobrać produkty z tamtego konta do naszego konta.
Na karcie zamówienia pojawił się natomiast dodatkowy przycisk Akademia. Przycisk ten jest akcją automatyczną dodaną już przez BaseLinkera i powoduje on przekazanie tego zamówienia do drugiego konta. Mamy więc tutaj zamówienie Adam Mickiewicz, mamy testowy produkt. Tutaj akurat nie mamy produktu, więc dodajmy produkt z katalogu BaseLinker Connect. Mamy dodany produkt. Klikamy więc Akademia. Zamówienie w tym momencie zostanie przekazane do drugiego konta BaseLinker. Na drugim koncie BaseLinker w statusie spakowane pojawiło się nasze zamówienie. Adam Mickiewicz, mamy nasz produkt, mamy informację o zamówieniu. Jak widzisz, w zamówieniu brakuje jednego produktu. Dzieje się tak, ponieważ opcja pomijaj niepowiązane produkty była włączona i w tym momencie mamy tylko powiązany produkt w zamówieniu. Jak zobaczysz, na liście zamówień pojawiła się taka ikonka Connect, to znaczy, że to zamówienie zostało przekazane nam z drugiego konta BaseLinker. Czyli jeżeli my jesteśmy hurtownią, jesteśmy dostawcą produktów, to możemy teraz zamówić paczkę do tego zamówienia, możemy procesować to zamówienie, a drugie konto jedynie przekazuje nam informację właśnie o tym zamówieniu. Po odebraniu klucza BaseLinker Connect na drugim koncie w zakładce Integracje BaseLinker Connect możesz jeszcze ustawić pozostałe ustawienia dotyczące całego połączenia. Mamy tutaj zakładkę Połączenia, Produkty, gdzie możesz dodać mnożnik ceny, korektę stanów magazynowych pobieraną z magazynu BaseLinker Connect. Możesz dodać kilka mnożników dla wybranych grup cenowych, na przykład od ceny 1 zł do 100 zł dodajesz mnożnik ceny 15%, wpisując 1.15, 20% 1.2. Dodatkowo możesz dodać konkretną kwotę do ceny produktu, na przykład 10 zł, wpisując ją tutaj. Oczywiście te 20% i te 10 zł będzie dotyczyło tylko produktów od złotówki do 100 zł. Od 100 zł i 1 złotówki do na przykład 500 zł dodajemy narzut w wysokości 10%, czyli wpisujemy 1.1 i dodatkowo dodajemy do ceny jeszcze 15 zł. Jeżeli chodzi o korektę stanów, no to możemy zrobić w ten sposób, że jeżeli stany magazynowe będą od 0 do 100 sztuk, no to wtedy możemy dodać do stanu jakąś konkretną liczbę albo ustawić stałą wartość, na przykład 30 sztuk towaru. Ponownie tutaj, tak samo jak wcześniej, możemy dodać kilka takich korekt. Kolejna zakładka dotyczy synchronizacji cen odbieranych z BaseLinker Connect. Co 24 godziny jest darmowa, pozostałe opcje są płatne. To samo jeżeli chodzi o synchronizację stanów magazynowych. Mamy tutaj synchronizację co 8 godzin.
Co godzinę albo co 5 minut. Na końcu możemy również powiązać statusy. Możemy przesyłać informacje o zmianach statusów u nas do drugiego konta i również możemy odbierać zmiany statusów na tamtym koncie, które mogą być przesyłane do naszego konta BaseLinker.